Cześć, witam Was na kanale. Po przejechaniu jakichś 6-7 tysięcy, niecałych 8, no może w okolicy 8 tysięcy, macie już film z wymiany na kanale. Ale no stwierdziłem, że zobaczę sobie, jak wyglądają świece. Tu macie cewki. Już jest druga śruba ukręcona w tym miejscu od rozrządu. Ale co jest ważne, zaraz Wam pokażę. Pierwsza świeca od rozrządu. Czekam, aż złapię ostrość. Jest dość mokra i śmierdzi paliwem. O czym to świadczy? To jest właśnie to, co Wam mówiłem, to wypadanie zapłonu. Widać dość mocno, że jest mokra. Zaraz pokażę mi inną świecę dla porównania. O czym świadczy, że świeca jest mokra? Po zapachu już można poznać, że jest to benzyna. Jak widzimy tutaj, świeca się nie błyszczy i nie jest mokra. A takie właśnie, że świeca jest mokra, świadczy o tym, że prawdopodobnie tu pod spodem, lub mogę się mylić, ale z drugiej strony też, gdzieś są wtryskiwacze. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu, ale prawdopodobnie tu pod tą metalową osłoną. I podejrzewam, że po prostu jeden z wtryskiwaczy leje, co oznacza, że nadaje się do wymiany. I nie wiem teraz, czy zastosować jakieś inne, czy zastosować seryjne wtryskiwacze, bo mogę zastosować trochę wydajniejsze, no ale to będzie trochę i tak roboty, żeby to wymienić. Na razie zrobimy tak, że weźmiemy inne świece, jeżeli będą pasować, i wymienimy sobie na świece, które są dwuelektrodowe, które mamy przygotowane, które wczoraj wypaliliśmy z nagaru. I zobaczymy, jak się wtedy samochód będzie zachowywał i za kilka tysięcy znowu zobaczymy, czy dalej będzie ta świeca na tym jednym cylindrze mokra. Jeżeli będzie dalej, to znaczy się, że wtryskiwacz jest do wymiany. Zamontujemy sobie takie świece. Są to również świece NGK. Myślałem, że będę miał boszowskie czteroelektrodowe, ale nie. Po prostu musiałem przy wymianie podmienić pewnie i dlatego są NGK, ale są to dwuelektrodowe. Jak widzimy, są dość czyste. I zobaczymy, jak się będzie samochód na nich sprawował. Zaraz spróbujemy sobie jeszcze porównać odległości, czy są te same.
Jak widzimy, świece są mniej więcej równej odległości, ale zapomniałem jeszcze o jednym. Spróbujemy na tej dwuelektrodowej, widzicie na moim palcu to, o czym mówiłem wcześniej na filmie, ale też spróbujemy na tej dwuelektrodowej ustawić sobie przerwę, załóżmy się, że 0,8-0,7 mm. Próbujemy renóweczkę sobie odpalić po wymianie świec, ale jest coś dziwnego, bo zaczyna sobie gasnąć, tak jakby albo już brakło paliwa, albo po prostu coś się dziwnego działo. Spróbujemy lekko wcisnąć gaz. O ty. Co jej się dzieje? No i znaleźliśmy przyczynę. Prawdopodobnie jest jedna wtyczka niewpięta i zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. Czy samochód będzie normalnie już palił. Jak widzimy, był to jednak nasz błąd. Samochód normalnie odpalił. I teraz sobie obniży obroty. Wow! Czegoś takiego to bym się nie spodziewał.
Witam Was. Dzisiaj podsumujemy sobie trochę odnośnie świec. Niestety, ale coś się z renówką dzieje na zasadzie takiej, że niedawno był wymieniany około 2 tygodni temu czujnik położenia wału korbowego, czyli tego na dole, nie tych do góry wałków rozrządu, co macie, czyli pod pokrywą zaworu, tylko tego, który odpowiada za poruszanie się tłoka. Gdyż samochód po prostu na ciepłym zaczęło nam po prostu całkowicie odcinać jakby i w ogóle samochód nie jechał, po prostu zwalniał sobie do zera i gaz. No ale co mają do tego świece? Mieliśmy założone eksperymentalnie boschowskie dwuelektrodowe, no ale to tak nic nam za bardzo nie dało, a wręcz było gorzej. Więc po prostu wróciliśmy do tych świec, które miały 8000 przejechane, tak, co zobaczycie na właśnie filmie tym, którym będę dodawał. Obecnie z błędów jest błąd dalej drugiej sondy i pojawia się, mimo że była wymieniana, co będzie w jednym z kolejnych filmów. Ten, który teraz prawdopodobnie w niedzielę się ukaże, będzie właśnie na temat świec, a tam któryś dopiero z kolei jest chyba właśnie na temat sondy Lambda. Najpierw będzie chyba o wtryskiwaczach, które de facto swoje 30 urodziny wymieniałem. Bo się udało, się okazało, że jednak to była nasadka 13, a wcześniej mi się tego nie udało zrobić, bo teoretycznie mi nie wchodziła. I dalej jest problem na tym jednym cylindrze pierwszym, co też będzie widać na filmie, bo świeca będzie mokrusieńka od paliwa. Tu wygląda bardziej już na świecę z oleju i zobaczymy, bo być może zrobimy też osobno film i zmierzymy mu po prostu kompresję, ile ma. I mam nadzieję, że ten jeden cylinder nie będzie zbytnio odbiegał, bo jeżeli będzie odbiegał, to niestety, ale będzie trzeba zajrzeć do uszczelki pod głowicą lub do tłoków, co się tam ogólnie dzieje, bo coś się dzieje niedobrego z tym jednym cylindrem, bo mimo świecy dwuelektrodowej dalej ta mieszanka nie jest spalana tak, jak być powinna, co nam korygują też sondy, które prawdopodobnie odsuniemy za pomocą emulatorów trochę od spalin i od wydechu. Zobaczymy, co to da, oby to coś dało. A jak nie, no to niestety trzeba będzie się zająć tym pierwszym cylindrem i zobaczyć, co tam się dzieje na tłoku, czy pierścienie po prostu poszły, czy zrobiło się jajo w bloku.
Czy może po prostu wypaliło tylko uszczelkę pod głowicą i dlatego nas spala i olej, i płyn, bo gdzieś jest między kanałami a cylindrem nieszczelna. No, samochód ma prawie 270 tysięcy przebiegu, więc ma prawo zacząć się coś dziać. Jeżeli chodzi o subskrypcję, to wychodzi to na razie tak, że jest was około 77, także mamy już pięciokrotność wyniku z początku tego roku i oby tak dalej. Do setki już niedaleko, a do 1000 też coraz bliżej. No, niestety subskrypcje trochę przyhamowały. Wiem, że dużo więcej Was ogląda te filmy, bo to widać po tym, że coraz więcej filmów ma przekroczone w ogóle setkę wyświetleń i jest już naprawdę dość sporo filmów, które mają powyżej 1000, czego się naprawdę nie spodziewałem. Także wracając do świec, zastanawiam się, czy nie kupić irydowych po prostu za 100 parę złotych komplet. Zobaczymy, co to da. Z prac jeszcze nad renówką, które gdzieś tam są w planach, jest zamówiony cały zespół zasilający, czyli cały kosz. Będziemy wymieniać też filtr paliwa. Cały kosz z pompą paliwa nowy, po prostu przełożymy. Jeżeli to coś da, to zastanowię się, czy nie zrobić tak, że po prostu nie włożę starego kosza z powrotem, ale wtedy z przerobioną pompą wydajniejszą, tą Volvo, którą gdzieś tam mam, lub pompą z Walbro wydajniejszą, którą miałem właśnie założoną w swoim przedostatnim samochodzie benzynowym, bo renówka jest ostatnią, bo później Passat jest w dieslu. I zobaczymy, co to da i jaki to będzie miało wpływ na spalanie tej mieszanki. Być może, że też gdzieś znajdziemy na internecie używaną listwę wtryskową i tą, która jest tutaj polepiona, po prostu wywalimy, bo bez sensu będzie to. I zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Jeżeli nie będzie tego dalej efektu, to zastanowimy się albo nad wyprogramowaniem tych sond, albo no nie wiem, no wymiana raczej bez sensu będzie. Jeżeli nie ma katalizatora, to chociaż jedną sondę będzie trzeba na pewno wyprogramować, bo no mija się to z celem, jak sonda ma sprawdzać czystość spalin za katalizatorem, którego nie ma. Ewentualnie po prostu w to miejsce wspawamy inną puszkę, która będzie miała jakiś tam katalizator w sobie metalowy, na przykład zamiast 400 tam czy ileś CPSI, to 200 te CPSI.
I zobaczymy, jaki wtedy będzie efekt, bo zaczyna mnie ten samochód męczyć, a Passat jest u mechanika i też chciałoby się, żeby Passat był po prostu już zrobiony, a Meganka miała być samochodem na chwilę. Niestety, jak to już bywa z takimi samochodami, no na chwilę zostają nieraz na dłużej i no nie chciałbym jeździć, tym bardziej, że Meganka zaczyna spalać po 9-10 litrów, gdzie spalała mi po okolice 7, no to mamy prawie 3 litry więcej, no to bez przesady na 100 km na 1000, a potrafię zrobić w miesiącu 2000 km. No to mamy już 60 litrów, tak? To mamy praktycznie cały bak w Megance paliwa różnicy, więc no bez sensu i mijałoby się to z celem jeździć w takim stanie autem. Także jeżeli no, to, co Wam wspomniałem, nic nie da, łącznie z tym powrotem do tych świec jednoelektrodowych, no to będziemy się zastanawiać, co z tym autem w ogóle zrobić. Renówka jest przykładem, tak jak Volvo było przykładem na regulatory ciśnienia paliwa, Renówka jest przykładem na to, żeby po prostu nie eksperymentować, jeżeli nie trzeba, dlatego ja się cały czas tego uczę. Bo jak widzimy, no świece, które są według katalogu, według WIN-u dobrane, jakoś działają, a znowu jak założymy inne świece eksperymentalne, to to nie chce w ogóle działać, nie ma prawa działać i po prostu wypadają jeszcze mocniej zapłony niż powinny. Nie wiem, czy jest po prostu to wina jeszcze jakiegoś innego czujnika typu spalania stukowego, który po prostu nie powinien, a widzi spalanie stukowe, czyli tak też wypadanie zapłonów. No ale to sobie gdzieś tam ustalimy i pomału w filmach i podsumowaniach będę o tym do Was mówił, bo zastanawia mnie właśnie, czemu tak jest, że renówka mimo moich szczerych chęci, prób wszelkich, cokolwiek nie chce po prostu sobie radzić i jechać. Czy jest to kwestia tylko i wyłącznie tego filtra powietrza, który jest założony po prostu wkładka, a nie zwykły papierowy. Czy jest to kwestia czegoś raczej innego. No i no, będziemy po prostu wiedzieć, no, będziemy próbować, no, mam nadzieję, że się uda. Ja będę chwilowo dla Was kończył, także zapraszam Was do subskrypcji kanału i zobaczymy.